Hej wszystkim, słuchajcie, wyglądam jak wyglądam, ale słuchajcie, mam zapalenie ucha i walczę z tym już niestety jakiś czas, ale postanowiłam wrócić jednak na YouTube, ponieważ Wy się stęskniliście, a przede wszystkim stęskniłam się ja. YouTube to jest dla mnie hobby, na maksa hobby, wiem, świecę się jak psu jajca i pewnie nie możecie się na mnie skupić. W tle leży odkurzacz, kuli, który mnie tutaj <laughs> co chwilę liże po rękach, ale muszę Wam powiedzieć, jestem Wam to winna, aby Wam powiedzieć, co było, jak nas nie było. Bardzo dużo się działo. Otóż słuchajcie, otworzyliśmy firmę i obydwoje w niej zaczęliśmy pracę. Także to jest, słuchajcie, tak, tak duże przedsięwzięcie i musieliśmy włożyć sto procent siebie, nawet powiedziałabym, że dwieście procent siebie, jak nie więcej. I teraz już jest takie w miarę unormowane to wszystko, jest wszystko ogarnięte, więc mogę do Was tutaj wrócić na spokojnie. Także yy, będę mogła dalej kontynuować moją, moje, moje hobby, bo myślę, że mogę tak to spokojnie nazwać. Yy, I co było, jak nas nie było? Słuchajcie, działo się naprawdę, naprawdę dużo. I teraz chciałabym Wam pokazać, co się działo tak w skrócie, bo i byliśmy we Włoszech, znajomi i zresztą zobaczcie sami. Także zapraszam. Wchodzicie?
Na bank nie wyjechała.
Hello.
Hello! Ups! Ups!
Zapomniała o tobie.
No cóż!
Dobra, ak. Zbieraj się.
Zapraszam.
Ale jazda.
O,
Ja, wiesz co ja najbardziej kocham?
Jaka piękna kurtka.
Kogo?
Wiesz co ja najbardziej kocham?
O Jezu.
To, że tutaj jak się wchodzi do tego domu, to zawsze się ktoś nagrywa.
To jak w domu. A ja myślałam, jak w domu.
Wy powinniście mieć zainstalowane takie kamery wszędzie.
No właśnie.
Ale jesteśmy zajebiści w panterkach.
No.
Ale ja muszę spodnie przebrać.
Dobrze. Wybaczymy ci.
Ale na panterkę?
Bo mam takie z takim paseczkiem w panterkach, one mają straszne dziury.
Nie, serio? O Jezu.
Ja się w nich źle czuję, więc tylko do sesji zdjęciowej.
No, no. Dobrze.
O Boże!
My tu mieliśmy znak ustalony. Już za późno. Wygrałam.
Czekaj, kurwa, ej, to jest najgorsze, jak jest tytuł.
Nowe.
Dobra, chuj z tym.
Next.
Kurwa.
Na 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 na. Ja to kocham. Na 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 na
To ja wstaję na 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 na.
Ja to kocham. Ja chcę iść na...
Pompen.
Jesteśmy. Gdzie jesteśmy? Na jakiej wysokości? Nikt nie wie nic. Wysoko, wysoko. Just po, just wysoko. Ile? Zaraz się dowiem. Ale jestem zasapana, a dopiero chwilę idziemy. Znaczy chwilę.
tysiąc trzynaście.
O, tysiąc trzynaście. To do, dość dobra liczba. Już widoki są piękne. Mam w ręku maseczkę, wiecie. Just in case, taki... O Jezu. I wchodzimy, jeszcze nam tylko zostało tyle, żeby wejść na Wezuwiusz. Nie ma nikogo, więc jak będziecie kiedyś przychodzić tutaj, to nie polecam w weekend. Polecam wybrać sobie właśnie piątek, nawet czwartek yy, i na pewno nie w turystyczny dzień, bo yy, jakby za wszystko się po kolei płaci. Także żeby to też dla przypomnienia dla Was. A jak chcecie sobie sami wjechać na górę, na górę, na jakiś tam odcinek, to możecie i potem yy, kosztuje samo wejście dwanaście euro, jedenaście coś. Tylko mam taką <laughs> dla Was takie info, że jak już wjedziecie na górę, to nie ma tu internetu, a bilety tylko i wyłącznie można kupić online, więc żeby to zrobić przed. Ramonowski zasuwa. I jest... Nam mówili, że będzie tutaj na maksa zimno, a ja się pocę normalnie. Gorąco jak nie wiem co. Także w lato nie polecam brać super długich ciuchów. Wystarczająco jak będziecie mieli bluzę, bo na górze jest e, dużo, dużo zimniej.
Dobra, i zanim się ciepło ubrać, tam jest na maksa gorąco. Już mam łeb normalnie spocony cały. Dramat. Uff. Ramon wygląda tak. Na faceta przystało, on wszystko dźwiga, a ja nie mam nic. Ale ja aż się spociła mi cała głowa od tej czapki, więc jak będziecie tu przyjeżdżać latem, to nie słuchajcie się tych ludzi, jak oni na dole chodzą. Ja chodzę w krótkich spodenkach i na ramionczkach bluzka, a oni chodzą w długich i często jeszcze w kurtkach lub bluzach, więc nie polecam się słuchać. Tu jest, już szliśmy na górę. Mm, przepiękne widoki. Myślę, że nawet e, nie jestem wam w stanie pokazać tego teraz w tym momencie na kamerze. Jak piękne te widoki są. Naprawdę. Musicie to zobaczyć. Dobra, jak dobrze mnie znacie, co będę robiła na, na Wezuwiuszu?
Ej, masz więcej?
Nie, ale mogę się podzielić. Jestem taka dobra du du dusza. <laughs> Na Wezuwiuszu. Zostawili mnie. Oni biegną wręcz. Tak to jest, jak z trzema chłopami się wybierasz gdzieś. Coś tu się wykluło. Malutkie ptaszynki. O. Dobra, i wiecie, to może nie wygląda za dobrze. Ta zasypana ja. Ale patrzcie teraz. O. Uwielbiam i za to też uwielbiam Szkocję, za te widoki. Ale żeby nie było, nie jesteśmy w Szkocji. Zobaczcie, jesteśmy w takim sklepiku magicznym. Uwielbiam go. Ten sklepik. Bardzo fajna pani nam wszystko nam może spróbować. Tu macie serek. Ogólnie zarąbista rozmiar serka. Oliwki. Ja nienawidzę oliwek, a tu uwielbiam oliwki. Pokazuję Pepsi teraz, a mówię o oliwkach. <laughs> Ale są tu, ale niestety ich nie ma, bo wykupiliśmy wszystkie.
Mhm, winko, salami i, i Ramon za ladą.
Thank you.
To jest w ogóle hicior.
This, this is a bit a sort of a
Katarzyna w nocy. Katarzyna w nocy w okularach. Ale mam na górze opakowanie od okularów. Nie chciałam ich wkładać. O, super. Super. Ja, super. <laughs> Okej. Ramon, boję się. Dobra, zgasło światło. Nie wiadomo dlaczego. Warum ist die Licht aus?
Ja, das ist automatisch. Wacht even, wacht even.
Ekstra.
Zo.
Muszę świecić. Boję się. Tak się zaczynają wszystkie horrory. Mistrzostwka. Ja i kafa ja. To jest mistrzostwo świata ta winda. Patrzcie na to. Zjeżdża. Bardzo powoli. Ja pierdyka. Wiecie, ja myślałam, że w Polsce tylko takie rzeczy. Tu patrzcie. A i tu najlepsze jest tutaj L K S Łódź. <laughs> Na wakacjach. Ramon będzie wbijał się, zobaczcie. Jest mistrzostwo świata i ogólnie pojemność tej windy to jest zarąbista. Ja w niej byłam raz. Na samym początku jak przyjechaliśmy. Jutro wyjeżdżamy, więc...
Mijn tas.
Nee, I take it. Yy, ik pak wel. I patrzcie na to. I to by było na tyle, co mam tutaj do was dla Was do pokazania. Niestety, ale nie udało nam się odzyskać plików z karty, na którą wszystko nagrywałam, więc tylko to, co gdzieś tam nagrałam telefonem lub na inną kartę, udało się i mam. Cała karta, wszystkie pliki, słuchajcie, przepadły. Niestety tak czasem jest. To są rzeczy martwe, jakby bardzo się cieszę, że wiecie, że to nie były jakieś ważne takie na przykład uroczystości, czy jakieś zdjęcia, które no by, byśmy stracili i po prostu by było ich szkoda. Także e, wracamy e, i będą filmy teraz e, trzy razy w tygodniu, będą mm, dwa razy vlogi i raz e, film jakiś tam. Zobaczymy. E, nie będę ustalała, jakie dni e, będę publikować, bo jest to zależne od mojej pracy i od tego, e, czy jesteśmy zdrowi i czy mam czas. Także do zobaczenia.